Dzień dobry. Wiatr pewnie spory, więc słabo będzie słychać. Ale zabieram Was gdzieś na krótką przejażdżkę po słowackich Dedinkach. Jesteśmy teraz na tamie, na zaporze. Przejdziemy się chwilę po wsi. Nie będę gadał, bo jest wiatr i słabo słychać na pewno. Ale ładnie tu jest, ładnie tu jest. Lubię tu przyjeżdżać. Dobra, jedziemy. W ogóle jest zadziwiająco, bo jest siedemnastego czerwca. <clears throat> Niby pełnia sezonu już, a tu nie ma nikogo. Także jest naprawdę zarąbiście, bo jest zero ludzi. Jesteśmy tu już kilka dni i naprawdę, kurczę, jest mega. Ale na plaży parę osób jest. Jest plaża trawiasta, jeziorko jest ciepłe, naprawdę, kurczę. Już się wczoraj kąpałem, dzisiaj zresztą też. Były kajaczki. Tu jest taki mały, małe pole namiotowe, ale jeszcze też nieczynne.
Jak na górskie jezioro ta woda naprawdę jest spoko, jest, nie wiem ile ma, z piętnaście szesnaście stopni spokojnie, także taka naprawdę do kąpieli akurat. A na kajak to jest w ogóle miejsce zarąbiste. Nie wiem już czy wrzucałem, czy dopiero wrzucę film z pływania kajakiem tutaj. Ale pływa się mega, naprawdę super. Jeszcze jakieś przyczepiarzy paru zjechało. Jeziora się nie da dookoła objechać, bo tam już są góry, a po drugiej stronie, tam w tamtym rejonie są, są tory kolejowe i tam nie ma przejazdu, ale kajaczkiem tam można sobie popłynąć i przepłynąć. Jest takie, taka rzeka górska, także naprawdę fajny teren. No, to tak wygląda. Senne Dedinky. Tak jest dzisiaj, to dzisiaj jest piątek chyba. To, to jest sporo ludzi. Przez ostatnie tam dwa trzy dni, jak tu jesteśmy, to tu kurczę naprawdę żywego ducha. A teraz i dwie przyczepy. Parę osób na plaży. Także ot, tak to wygląda. E, piękne tereny w ogóle do, po górach do połażenia. To na GoPro pewnie nie będzie widać, ale tam na wprost jest taka wieża telewizyjna, nie wiem czy telewizyjna, czy komórkowa, ale tam dzisiaj z rana sobie weszliśmy. Naprawdę rewelacja. Widoki niesamowite na całą tutaj dolinę i to jezioro. To jezioro jest sztuczne w ogóle, to jest taki zalana wieś kiedyś była. Bardzo podobnie jak na Liptowskiej Marze, koło Liptowskiego Mikulaszu. A tutaj na Dedinkach to się, nie pamiętam dokładnie jak to się to jeziorko nazywa, ale może to wkleję. Bo to taka palcmańska masa, czy jakoś tak. W każdym razie bardzo fajne. Kiedyś to odkryliśmy ładnych parę lat temu przez przypadek, jadąc tutaj przez Słowacki Raj, przez Słowacki Raj. I spodobała się nam strasznie. Niedaleko od Polski, a przynajmniej nie ma tłumów, nie ma komercji, nie ma wszędzie wyciągniętych łap po pieniądze. Także jest fajnie.
Dobra, wracamy do kampera. Tutaj jest jakaś pizzeria, tu jest poczta, nie ma tutaj żadnego sklepu, jakbyście jakieś wybierali, to sklepu nie ma. Jest poczta, kilka domów, dwie knajpy i to wszystko. Tutaj jest poczta malutka. Jest też wyciąg narciarski, jak ktoś lubi na nartach jeździć, ja nienawidzę, ale jak ktoś jest chętny, to można latem pojeździć. E, latem mówię, zimą. Jest też wypożyczalnia rowerów wodnych. Nawet chyba kajaki z tego co widzę mają. Także od, coś tam, jakieś rozrywki są. Ale głównym, główną atrakcją jest to, że to jest po prostu cisza, spokój, piękne jezioro. Kajaczek, można popływać kajaczkiem, pochodzić po górach, super jest. O, całe Dedinky.
No tak, i to chyba tyle. Krótka przejażdżka po Dedinkach. I do następnego z jakiegoś fajnego, ciekawego miejsca. Nara. A może wam jeszcze pokażę stację kolejową, bo jest fajna. Świat to się zatrzymał w latach osiemdziesiątych i tak to zostało. Pociąg tu jeździ kilka dziennie nawet pociągów. Także jest fajnie. Ja pokażę jeszcze slip, gdzie sobie zawsze kajaczek wodujemy. No hulajnoga daje radę nawet w takich warunkach. O, a tu jest miejsce, gdzie zawsze sobie kajak woduję. Mega fajnie i tutaj jest cały widok na całą, na całą wieś. Tam po lewo, na GoPro na pewno nie widać, ale po lewo, o tam, tam jest, tam wpływa rzeka i tą rzeką sobie można płynąć jeszcze w górę, w górę gór, tak to nazwę. Mega fajne miejsce do popływania kajakiem. A przed chwilą właśnie tam byliśmy, ta wieża kościoła. To tam byliśmy przed chwileczką. No dobra, teraz już naprawdę wszystko. Nara.